Podejście do wyboru formy opodatkowania na 2026 rok to jedna z najważniejszych decyzji, od której zależą realne tysiące złotych w Twojej kieszeni. W tym filmie dokonamy analizy krok po kroku, byś wiedział, która z tych trzech opcji, skala, liniówka czy ryczałt, jest dla Ciebie najbardziej opłacalna. Pamiętaj, masz czas tylko do 20 lutego 2026 roku na podjęcie tej kluczowej decyzji i ten termin jest absolutnie ostateczny. W tym filmie rozłożymy na czynniki pierwsze każdą formę. Zaczynamy od ryczałtu. Ryczałt, czyli raj dla tych, co mają niskie koszty. Zasada działania. Płacisz podatek od przychodu. Oznacza to brak możliwości odliczenia kosztów. To jest absolutnie kluczowe. Stawki. W 2026 roku musisz znać przede wszystkim dwie. 8,5% dla większości usług i 12% dla usług IT związanych z oprogramowaniem. Składka zdrowotna. Na ryczałcie płacisz ją w oparciu o progi przychodowe, co jest często najbardziej przewidywalne spośród wszystkich form opodatkowania. Dla kogo ryczałt? Dla freelancerów, specjalistów IT, słowem B2B z minimalnymi kosztami. Zanim przejdziemy do liniówki, musimy ustalić jedną kluczową liczbę, która jest punktem zwrotnym. Ta liczba to 161 300 zł rocznego dochodu. Osiągnęliśmy ją, zakładając, że porównujemy PIT i składkę zdrowotną i pomijamy ulgi rodzinne. Ta liczba powie Ci wszystko. Przechodzimy do liniówki. Formy dla przedsiębiorców na wyższym poziomie. Liniówka to stałe 19% podatku od Twojego dochodu. I tu jest kluczowy próg opłacalności. Liniówka zaczyna się opłacać od momentu, kiedy Twój roczny dochód przekracza około 161 300 zł. Dlaczego? Bo od tego momentu oszczędność na składce zdrowotnej tylko 4,9% zamiast 9% i uniknięcie 32% stawki PIT przeważa nad utratą kwoty wolnej od podatku. Wada numer 1. Brak ulg. Na liniówce zapomnij o kwocie wolnej od podatku, zapomnij o rozliczeniu z żoną czy z mężem. Podatek płacisz od pierwszej zarobionej złotówki. Dla kogo liniówka? Dla przedsiębiorcy, którego dochód przekracza 161 300 zł. Ma dużo wydatków do odliczenia i nie korzysta z ulg rodzinnych. I wreszcie skala podatkowa, czyli zasady ogólne. Kiedy jest to najlepsza i najbardziej opłacalna opcja? Kwota wolna i progi. Skala jest zawsze najbardziej opłacalna, gdy Twoje roczne dochody nie przekraczają 161 300 zł, bo wtedy korzyść z kwoty wolnej i niższych obciążeń jest większa niż na liniówce. Królowa ulg i sumowanie dochodu.
To jest też ogromna zaleta, bo pozwala na wspólne rozliczenie z małżonkiem i wykorzystanie ulgi na dzieci. Pułapka 32%. Niestety dochody z działalności gospodarczej sumują się w zeznaniu rocznym z innymi Twoimi dochodami. Jeśli masz dużą pensję na etacie, możesz szybko przekroczyć próg 120 tysięcy złotych i wejść w 32%. Dla kogo skala? Dla osób, których dochody nie przekraczają 161 300 złotych. Dla rodzin z dziećmi oraz dla osób, które mają wysokie koszty. Wiemy już wszystko. Teraz czas na gotowy schemat decyzyjny i dwa przykłady, abyś mógł podjąć najlepszą decyzję do 20 lutego 2026 roku. Przykład A. Specjalista IT. Dochód 195 tysięcy, przekracza nasz próg 161 tysięcy. Koszty niskie. Najlepszy wybór? Ryczałt, liniówka. Przykład B. Handlowiec. Dochód 110 tysięcy plus dwoje dzieci. Nie przekracza progu 161 tysięcy. Najlepszy wybór? Skala podatkowa. Wniosek? Skup się na swoich kosztach, progach dochodowych oraz ulgach rodzinnych. Tylko to determinuje, która forma pozwoli Ci zaoszczędzić. Pamiętaj, 20 lutego 2026 roku to Twój ostateczny termin, ale jeśli czujesz, że ta cała analiza to dla Ciebie za dużo, albo masz nietypową sytuację, mam dla Ciebie rozwiązanie. Zamiast ryzykować i tracić tysiące złotych przez zły wybór, skontaktuj się z moim biurem rachunkowym Kleiwo. My zajmiemy się skomplikowanymi obliczeniami i dobierzemy dla Ciebie najbardziej opłacalną formę na 2026 rok, abyś Ty mógł zająć się zarabianiem. Kliknij w link pod filmem i umów się na konsultację. Nie czekaj, zasubskrybuj ten kanał, by nie przegapić kolejnych filmów optymalizacyjnych.